Cześć, jestem shaille i witam Was w prezentacji moda Teleportation Mod. Mod ten dodaje kilka ciekawych ulepszeń dotyczących teleportacji oraz stawiania portalów chociażby do Netheru, a także osobny świat, który jest takim jakby osobnym wymiarem, w którym biegają endermany oraz drzewa są wykonane ze stone'a i obsydianu. Tak więc przejdźmy od razu do rzeczy. Najważniejszym elementem tego moda, robi się noc, a nie chcemy jeszcze nocy, będzie ruda teleportacji, tak to nazwijmy, którą możemy wykopać przy użyciu zwykłego kamiennego kilofa nawet. Wypadają z niej takie oto odłamki teleportacji, które przy skraftowaniu 4 sztuki na crafting table dają nam blok teleportacji. Następnie blok teleportacji możemy użyć w craftingu, okrążając go 8 szkłami i wychodzi nam wtedy kula teleportacji. Poza tym ważnym elementem jest też dodanie nowości, jaką są patyki z obsydianu, które pozyskujemy tak jak normalnie patyki z drewna, tylko zamiast drewna używamy obsydianu. A także ważnym elementem do tworzenia następnych przedmiotów będzie góra do różdżki portalowej, którą wykonujemy z zapalniczki oraz 8 obsydianów. Oczywiście, jak zwykle zapomniałam powiedzieć, że do prezentacji tego moda używam także Too Many Items, gdyż jest o wiele łatwiej pozyskiwać itemy z tego, oraz Optifine. Przedmioty, które skraftowaliśmy przy użyciu tych receptur, wykorzystujemy następnie do tworzenia różdżek. To jest różdżka przenoszenia, do której używamy tej właśnie kuli teleportacji. Jej działanie pokażę za chwilę, tylko pokażę jeszcze pozostałe różdżki. To jest różdżka portalowa, którą pozyskujemy właśnie poprzez ustawienie dwóch patyków oraz <laughs> tej góry od różdżki portalowej oraz różdżka skakania, którą pozyskujemy układając na sobie dwa patyki i taką kulę skakania, którą dropują niestety tylko moby w tym specjalnym świecie. Więc teraz weźmy sobie wszystkie różdżki. Aha, jak zwykle delete mam włączony. No nic, przełączymy się na Creative i przy okazji zobaczymy, że w trybie Creative mamy osobną zakładkę od Teleportation Mod. No i weźmy sobie Warp Wand. I od razu weźmiemy też Portal Wand i Jump Wand. Więc tak, Warp Wand działa w ten sposób, że na przykład ustawimy sobie się tutaj i klikamy prawym przyciskiem na ten blok. W tym momencie ustawiamy sobie na niego teleportację i gdziekolwiek pójdziemy, jak klikniemy prawym przyciskiem, to przenosi nas z powrotem na ten blok. Różdżka portalu natomiast przenosi nas do najbliższego portalu do Netheru, bądź jeśli takiego portalu nie ma, tworzy go w okolicy, co nie jest wcale cheatowaniem, bo do zrobienia jej, tak jak już było pokazane, potrzebne jest 8 plus 10 obsydianów, więc tak naprawdę w sumie więcej niż do wykonania faktycznego portalu. Użyjmy jej. Przeniesie nas od razu do Netheru, a jednak nie przeniosło, po prostu ustawiło bardzo dziwny portal. No nic. Portal działa tak jak normalnie, portal do Netheru. Nie uważam, żeby potrzebne było <laughs> pokazanie, ale ten jest wyjątkowo fajny. No nic. Oraz różdżka skoku, która działa trochę jak perła Endermana. Przenosi nas we wskazane miejsce, tylko przy okazji nie uszkadza nas w żadnym stopniu oraz no, nie musimy czekać, aż to doleci. Proszę. Znalazłam się na drzewie. Wszystko przechodzi płynnie. Teraz znajdziemy się... Aha, nie możemy. Proszę. Znalazłam się na górze portalu, którego zaraz będziemy używać. Poza tym oczywiście mod dostarcza nam też kilka nowych, fajnych broni, do których kraftowania potrzebujemy dosyć drogich materiałów. O, tutaj niestety źle mi wyszło. Powinny być bloki do teleportacji. Już lepiej. To jest teleportujący miecz, który od razu sobie weźmiemy. Kraftujemy go przy użyciu właśnie dwóch bloków teleportacji, czterech pereł i jednego obsydianowego patyka.
Drugą bronią jest łuk teleportacyjny, który także kraftujemy przy użyciu obsydianowych patyków, perły, no i nitek, tak jak zwykły łuk. Weźmy go sobie. Oraz specjalne strzały, które teleportujemy je sobie. Kraftujemy je przy użyciu patyka obsydianowego, z perły oraz piórka na lotkę. Weźmy ją sobie też. I teraz tak. Miecz jest samodzielną bronią, ale łuk i strzała działają tylko jeśli mamy i to, i to w ekwipunku. Łuk nie zadziała ze zwykłymi strzałami w oczekiwany sposób. I teraz owce mi pouciekały, więc sobie zespawnujmy jakąś. A nawet może dwie lub trzy. Ok, teraz, żeby pokazać. Podchodząc gdziekolwiek i skradając się, w sensie naciskając Shift, jeśli klikniemy pewnym przyciskiem, to ustawimy koordynaty teleportu. I w tym momencie, jeśli używając tego miecza walniemy tę owcę, to ona przeteleportuje się w tamto miejsce. Tym sposobem możemy robić całkiem ciekawe pułapki na moby, albo na przykład <laughs> ułatwić sobie przynoszenie krów i świń do zagrody, w sensie krów, świń, owiec, wszystkich tych takich rzeczy, które chcemy trzymać w zagrodzie. No po prostu je tam teleportujemy i nie musimy się bawić żadnymi tam sianami i tak dalej. Łuk działa bardzo podobnie, także naciskamy, no Boże, naciskamy Shift i naciskamy na ziemię. I w tym momencie, jeśli strzelimy do tej owcy, to przeteleportuje nam ją obok. Można na przykład zrobić ciekawą pułapkę, że wykopiemy sobie dołek pełen lawy, ustawimy koordynaty tam i będziemy mieć pieczone steki od razu. Ostatnim elementem dodanym przez mod, tak w kwestii itemów, jest specjalna zapalniczka do portalu, która oczywiście jest strasznie droga, bo wykonujemy ją tak jak zwykłą zapalniczkę, tylko że zamiast żelaza dajemy diament. Weźmy ją sobie. I teraz tak. Portal ustawiamy w ten sposób. Jest to 3 w górę na takim kwadracie 5 na 5 na środku ustawione, złączone krzyżykiem, na górze jeszcze jeden i na dole jeszcze jeden. I teraz tak, ten dolny podpalamy. Następuje wybuch i tworzy się nam portal. No więc przejdźmy przez niego.
Tutaj już byłam w środku, jak testowałam, jak to działa, dlatego zdążyłam już zrobić sobie schodki, bo niestety mój portal zrobił się... A, się laguje trochę. No już powinno być dobrze. Mój portal zrobił się w powietrzu, więc musiałam dorobić do niego trochę ziemi. Więc tak, teleportujemy się do takiej dziwnej krainy, która trochę boli w oczy i w której drzewa są trochę zimne i nieprzyjemne. I teraz jeśli włączymy sobie potwory, to powinny się zacząć spawnić takie stworki, które wyglądają trochę jak oczy ze stopami. No, oczywiście, znając moje szczęście, nic nie znajdziemy. Moby znajdują mnie wtedy, kiedy ja tego nie chcę, ale kiedy ja pragnę się z nimi spotkać, to uciekają przede mną najdalej jak się da. No nic. Spróbujemy. No nie, no nawet nie dodaję ten mod niestety jajka spawnującego, więc musimy mieć nadzieję na to, że trafimy sami. Tak, na świnie. Może normalny. No niestety jak na złość nie ma nigdzie żadnego. Stworki te są małe, trochę dziobią, ale niezbyt. No kilka uderzeń porządnym mieczem od razu je załatwia. I mają właśnie szansę upuścić tę kulkę, obserwujące oko, którą używamy potem do zrobienia tej różdżki do skakania. No mobów nie ma, no. Schowały się gnojki. Nawet endermanów nie ma, powinno ich być tutaj od groma, powinny łazić, skakać wszędzie. No, jak sama nazwa wskazuje, to jest wymiar teleportacji, więc nic dziwnego, że endermany powinny tu być. Dziwnym faktem jest to, że ich nie ma. No co tam jest? No dobra, przelećmy, zobaczmy, może tam będą siedziały przy ognisku. Nie, to tylko lawa. No ale no... No Boże, no naprawdę, złośliwie się wszystko pochowało. A bo... Okej, dobra.
Już się uspokoiło, okej. Okej, uspokoiło się. Były lagi, więc musiałam wyłączyć nagrywanie. Tak, jestem głupia. Jak zwykle, w każdym filmiku to udowadniam. Nie pomyślałam o tym, żeby poczekać na noc, zanim zacznę stwierdzać, że nie ma żadnego stworka. Tak więc noc nastała. No i nie ma. Może zróbmy sobie północ. No nie, no tak po prawdzie to też za dnia powinny być. Nie wiem, czemu akurat teraz się nie spawnują. Możliwe, że mnie po prostu nie lubią. No trudno. Staniemy sobie jeszcze przy portalu. Tak więc ja jestem Shaille, a to jest moja kraina bez potworków. Chyba wszystko już, co się dało powiedzieć o tym modzie, to powiedziałam. Jest bardzo fajny, jeśli chodzi o szybkie teleportowanie się wszędzie. Ułatwia trochę rozgrywkę, aczkolwiek nie pozostawia takiego niedosytu, że cheatujemy. Tak więc dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do następnego razu.